Siema, rozpoczynam ten film już chyba trzeci raz, bo będziemy teraz walczyć z bossem yy, i nie mogę go przejść i ciągle ginę, więc już wyciąłem chyba, z, wywaliłem z dziesięć minut prób przejścia bossa. Nie no, żartuję. Dwa razy próbowałem go przejść do tej pory i dwa razy był game over. Także teraz jest trzeci raz. Lecimy z tym. Dziewiąty odcinek Crash Bandicoot. Crash Bandicootas. Zwany również. Aha, zajebiście. Myślałem, że może ten glut zielony jego zje, ale nie, nie zeżre go. Paskuda. O co tu chodzi? A. Co będzie ich więcej teraz? O nie, spadła mi guma, spada. O nie! O nie! Nie mam już żyćka. Załatwił mnie, jaki szmaciarz. Dobra. Kurde. O ja. Dobra. Kurczę, no. Jeszcze raz tylko go wystarczyło zrobić tu. Kurde, chciałem za, za, za szybko. One w ogóle się zbiły w jedną kupę. Można je zbić w jedną kupę jak coś. I trzy. Dobra. No i teraz jesteśmy na nieznanym terytorium. I znowu gluty. Nie. Nie gluty. O ja. O co tu chodzi?
Jaki jest, jaki zwyrol. Kurwa, zamienił się w Hulka. Ja, i co mam teraz zrobić? Coś innego zrobi teraz? Bo ja też mam zero żyć. Dobra. Jest! Donson Gaming, kurwa. Właśnie tak. Podrabianiec Hulk. Laboratorium. Ciekawe, co to znaczy, że się na fioletowo świecą. O ja. Co to się zamyka, otwiera? <laughs> No zdążyłbym, ale teraz na pewno zdążę. Umrzeć chyba. <laughs> Kurwa, dwa życia znowu mam. Aha, dobra. A ja co tu biega? Kurwa, życie mi lepiej dajcie, a nie. O nie, glut. Ja jebie, życie. Tam jest życie. Co? Okej, tu trzeba uważać teraz, bo jest pułapka na mnie zostawiona. Dobra, mam życie. I bonus level. Może, może coś z tego będzie. Może coś z tego będzie jeszcze. No. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Takie łatwiutkie? Jeszcze dwa ukryte gdzieś. Ciekawe, gdzie ukryte były.
O ja, i co mam z nim zrobić? Ja nie wiem, jak się z nim obsłużyć. O, w mordę. Od nowa. Ja... Nie, nie od nowa. Od bonusa. I mam, ale mam ostatnie życie. No i co teraz? Kurwa, w życiu bym tego nie ogarnął. O nie, i restart. O nie, nie przeskoczę tego. Nie, straciłem wszystkie życie. Ja jebie. W Crashu trójce chyba jest podwójny skok w ogóle. Z tego, co ja tak kojarzę. W ogóle trójka to chyba jest najlepsza. Yeah! Ogarnięte. Kurwa, checkpoint, nareszcie coś. O co odbiega? Oszukało mnie. No ale można skoczyć na bok. Ale piznie zaraz. Żyćko. O, tu coś jest. Myślałem. Yeah! Teraz. Dobrze. O, w mordę. Kurwa. Myślałem, że przeskoczę tam. Dobra. Nie! Ja jeszcze go przycięło w locie. Game over. Dotarłem tutaj raz. No idziemy dalej. Mogłem iść. Dobrze. O kurwa. Głupi blober. Dwa życia. O nie! Jakie oszukaństwo.
Zaraz, to jest losowo? Jak to w ogóle? Co to tu? O kurwa. I co teraz? To jest tutaj ten hardcore. Jak to jest? O, i teraz mógłbym się w sumie tam... Ale zajebiście. No i to był koniec. Nareszcie, ale to było hardkorowe też. Hardcore na maksa. Uff. Wielka sala. A co to jest Stormy Ascent? Insanity Beach? Stormy Ascent. Mhm. Wielka hala. Great Hall. Wielki gmach. A to co jest? Ja, i to są te y, uzbierane kryształy przeze mnie. Za wszystkie kraty. Co nie? O ja. I co? Będziemy, będziemy teraz walczyć z doktorkiem? Najgorzej.
Darn you, Crash Bandicoot!
O ja, on jest zdradziecki. Tak myślałem, że to o to chodzi. Łatwo. Ale by mnie załatwił tam. No, zielone teraz. Łatwo. Wow! Kurde! Ja zdezintegrował Crasha. I w ogóle to można się spierdolić z tego balonu. Najlepiej.
Teraz co będzie zielone? Będą się cofać zaraz te niebieskie, nie? Nie. Będzie szedł stąd, teraz będzie szedł stąd. Jesteśmy trochę w pułapce, ale dobra. Zaczynam to kumać trochę. Dobra. Elegancko. Cortex Incapacitated. Taka gra słowna. Incapacitated. No i jak ładnie, proszę bardzo. I mamy ze sobą Crasha jedyneczkę. Matko święta! Jezu! Toys for Bob? Toys for Bob? Vicarious Visions. Alchemy. No tak, alchemię to tutaj odkurwili totalną. Właśnie to, co mówiłem w jednym z odcinków, było tak zrobione tutaj, że fizyka została przeniesiona z Crasha trójki. I stąd właśnie te wszystkie różnice w skoku, ponieważ w Crashu jedynce, z tego co wiem, było tak, że można było z miejsca osiągnąć pełny zasięg swojego skoku praktycznie, a w Crashu trójce, trójce jest taki, taki moment do tego nadany i ten pęd musimy wykorzystać do rozwinięcia właśnie prędkości. Z uwagi na to, że zostało to przeniesione z P S X-a na P S cztery, w procesie konwersji tego właśnie kodu zaimplementowali fizykę z trzeciej części Crasha. I stąd też jakby niekompatybilny design poziomów z taką fizyką i, i z Crasha trójki skutkował właśnie w, w nie, no nieprecyzyjnych <laughs> ruchach czasami. No nie no, było to w kurwę trudne po prostu, w kurwę trudne. Najgorsza była ta wysoka, wysoka ścieżka, czy te wiszące mosty. Takie, tak się nazywa po angielsku high road. Ja sobie na to mówię wiszące mosty. No to tam to pełen cheat już poszedł, bo tego się nie dało przejść. No, także to, to chyba tyle. Ale to oczywiście jeszcze nie koniec Crashka. Można byłoby tutaj różnie, równie dobrze przykatować wiele rzeczy, z odkryć sobie. Jeszcze jest na pewno mnóstwo głębi. A tymczasem ja się będę powoli żegnał. Ale jeszcze zobaczymy. Press to skip. I co się teraz stanie? A, jeszcze chciałem zobaczyć jedną rzecz. Co to jest Stormy Ascent? Czy to jest jakiś dodatkowy poziom? <laughs> Powodzenia, by już potrzebował. Co to jest?
Nasze ulubione skoczki. O nie! Właśnie a propos tej fizyki, jeszcze nie wiem, jak jest w dwójce zrobione, ale chyba jest taka sama fizyka jak właśnie w jednej. Jest to jakby konsystent, no konsystent, tak, nie? Zrobione w konsekwentny sposób. Ja pierdolę, o co tu chodzi? <laughs> O kurde, oszukało mnie. O nie. O nie. Ja. I game over. Miałem ostatnie życie i wygrałem z Cortexem w ostatnim życiu. O nie. <laughs> Taki właśnie trik to jest. Dobra. Ale w ostatniej sekundzie dosłownie, milisekundzie. Dobra. <laughs> Ja pierdolę. Ja się czuję, jakbym grał w Battletoads, taką zimową planszę. No i teraz trzeba zeskoczyć tutaj. Ja już tam widzę ptaka. Dobra, jest checkpoint. Nie no, spoko. Kurwa. To przecież miałem checkpoint. Ile mam żyć? Mm, pokaż. Pokaż się. No dlaczego on go nie za... zgniótł? Dlaczego on go nie zabił? Dobra, udało się. Ja nie wierzę w to. Kurwa, kręcioły są najgorsze. Ja! I zero? Koniec? Ja pierdolę. Dobra, słuchajcie, nieważne. Kończę ten odcinek i zrobię po prostu osobny odcinek tylko i wyłącznie z tym Stormy Ascent. Także yy, żegnam się na razie, ale to jeszcze nie koniec Crashka, bo jeszcze mamy drugi, trzeci epizod przed nami. Elo.